Cześć, nazywam się Michał Misztal. Zapraszam Was na kolejny odcinek naszego cyklu Startup News, w którym w 3 minuty przedstawię Wam bieżące aktualności ze świata startupów. Po obejrzeniu tego odcinka otrzymacie odpowiedź na to, co możecie zrobić z górą brudnej odzieży w podróży oraz kto dołączył do grona jednorożców. Szósta edycja European Tech and Startup Days zaczyna się właśnie dzisiaj. W agendzie trzydniowego wydarzenia w Katowickim Centrum Kongresowym znajdziemy wiele sesji poświęconych aktualnej sytuacji gospodarczej, ale również innowacjom. W trakcie konferencji będziecie mogli spotkać się też z nami, a szczególnej uwadze polecam Wam drugi dzień targów, gdzie zobaczymy prezentację 18 finalistów konkursu Startup Challenge. Dla osób spragnionych konferencyjnych wrażeń także 21 października będzie z pewnością ciekawym dniem. Fintech Summit Poland to wydarzenie, które odbędzie się w warszawskiej Kinotece, a wśród jego najważniejszych punktów można wyróżnić Fintech Startup Arena. W konkursie, w którym będą oceniane zgłoszenia opisujące pomysły biznesowe, można wygrać przykładowo wsparcie anioła biznesu oraz pakiet usług PR o wartości 30 tysięcy złotych. Po tym, jak standardowym wyposażeniem wielu stacji benzynowych stały się paczkomaty, być może niedługo nie powinny nas dziwić stojące tam automaty do prania ubrań. Break and Wash przedstawia znaną z zachodu koncepcję urządzeń, która za niewielką opłatą oferuje wypranie i wysuszenie prania. Nie brzmi to niezwykle spektakularnie, ale spełnia perfekcyjnie swoją rolę, zwłaszcza dla osób dużo podróżujących. Pierwsze automaty możemy znaleźć już w Polsce, m.in. na Śląsku czy nad morzem przy polach kempingowych. Sława portalu Znany Lekarz od dłuższego czasu nie jest związana tylko i wyłącznie z jego nazwą. Rozwiązanie, za pomocą którego umawia się ponad 7 milionów wizyt lekarskich miesięcznie, przebiło magiczną barierę wyceny spółki w wysokości miliarda dolarów. To oznacza, że spółka w ten sposób osiągnęła status jednorożca, którego nie dorobił się wcześniej żaden polski startup. DocPlanner, czyli nazwa, która wykorzystywana jest za granicą, na tę chwilę posiada oddziały w 15 krajach na całym świecie, a centralę ma w Polsce. Po więcej informacji zapraszam Was do komentarza, który znajdziecie pod dzisiejszym epizodem. Jeżeli chcecie być na bieżąco ze światem startupów, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał, bo za tydzień kolejny odcinek Startup News. Do zobaczenia!